Pierwszą z lamp mam już rozebraną. Proszę zwrócić uwagę, że obudowa jest cała, nic nie jest połamane, nie ma, nie jest nic powykrzywiane. Po złożeniu ponownie lampy, to, to jest bardzo ważne, ponieważ po złożeniu ponownie lampy no nie ma śladu ingerencji. Także ta estetyka jest tutaj ważna. Naszym zadaniem jest przerobienie tej lampy na Europę. Tutaj jest delikatny skos, ale przechodząc przez szkło projektora na ścianie mamy niemal linię prostą, czyli mamy symetrię zachowaną, a u nas musi być asymetria. Taka przesłona europejska wygląda tak, gdzie ten, gdzie mamy dużo, dużo większy tutaj skos i troszeczkę inaczej ta linia jest e, ułożona. Także wymieniamy tą przesłonę na europejską. Tutaj widać też skruszałą instalację, także to też trzeba naprawić, aby, aby nie dochodziło do zwarcia i nie, nie wyskakiwały bezpieczniki, wszystko działało prawidłowo. E, to co mówiłem, szkiełko soczewki oczywiście umyję, ale proszę, od środka to będzie. Proszę zwrócić uwagę, jakie tutaj mamy osady. Przycierając palcem już widzimy, jaka jest różnica. A to tylko jest przetarte, trzeba to dokładnie umyć, oczyścić, osuszyć. No i co warto zrobić? Proszę zwrócić uwagę, jak jest wypalone lustro soczewki. Nad żarówką mamy czarną plamę i takie lampa z takim lustrem to już świeci tak naprawdę jakieś pięćdziesiąt procent mniej, czterdzieści pięćdziesiąt procent. Proszę mi wierzyć, że naprawdę taka jest różnica w tym świetle. Można, wymieniając te lustro na nowe, lampa znowu będzie świeciła jak nowa. W tym momencie no, zalecam, w tym momencie zalecam wymianę tego z uwagi na to, że przerabiając tą lampę, tak i tak mamy wszystko rozłożone. W związku z tym, dopłacając zamiast trzysta złotych jedynie sto pięćdziesiąt do tego lustra, mamy zrobioną lampę jak nową. Także oto moje pytanie, czy montować po prostu to lustro w tą lampę, te nowe, czy zostawiamy ze starym, wypalonym, co jak dla mnie byłoby głupotą.